W Zielonej Górze na chwilę wyszło słońce, a my wyszliśmy na chwilkę z pysznej kawy w Klimat Bistro razem z Piotrem Michalewiczem.
Dzień dobry, witam.
Mamy dobre informacje. Dobre informacje dla miasta, które jest położone blisko Odry, a konkretnie chodzi o Bytom Odrzański. Klub piłkarski Odra Bytom Odrzański zyskuje nowych ludzi, którzy będą go wspierać.
Odra Bytom.
Klub świetnie sobie radzi, ale myślę, że wsparcie takich firm jak PKM Zachód i Klimat Bistro jeszcze bardziej poprawi sam wizerunek, no i przyczyni się do lepszej gry.
A my zapraszamy wszystkich serdecznie wraz z deweloperem PKM Zachód na najbliższe sobotnie spotkanie. Przygotowaliśmy parę niespodzianek, o wszystkich szczegółach będziemy informować wkrótce, ale gwarantujemy, że mamy parę tak ciekawych pomysłów, jakich jeszcze w Bytomiu Odrzańskim nie widzieliście.
Szukajcie Odry Bytom Odrzański, samej strony urzędowej również Bytomia Odrzańskiego, PKM Zachód, Klimat Bistro i hashtaga Nowa Odra.
Nowa Odra, bo pod tym hashtagiem kryją się wszystkie ciekawe akcje, które będą związane z naszym nowym projektem. Zapraszamy.
Pozdrawiamy Was, więcej informacji wkrótce.